Cześć, witam Was serdecznie w odcinku poświęconym pistoletowi Vis wzór trzydzieści pięć. Gdy nasza ojczyzna odzyskała po stu dwudziestu trzech latach niepodległość, sprawą niezwykłej wagi stała się kwestia budowy przemysłu zbrojeniowego. Na ziemiach polskich praktycznie nie było fabryk zajmujących się produkcją zbrojeniową. Projekt inwestycji, jaką była Radomska Państwowa Wytwórnia Broni, został zatwierdzony w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Pięć lat później ukończono budowę większości obiektów, a na mocy rozporządzenia Rady Ministrów z kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku zakład otrzymał nazwę Fabryka Broni. W okresie międzywojennym w fabryce produkowano broń strzelecką powtarzalną, początkowo głównie karabiny Mauser wzór tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem. Pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku zakończono pracę nad przygotowaniem do produkcji seryjnej nowego typu broni krótkiej, pistoletu Vis. Jednak produkcję uruchomiono dopiero decyzją szefa Departamentu Uzbrojenia Ministerstwa Spraw Wojskowych z dnia piątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Do kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku wyprodukowano jedenaście tysięcy osiemset pistoletów Vis. Vis to pistolet w całości skonstruowany przez polskich inżynierów Piotra Wilniewczyca, Jana Skrzypińskiego oraz Feliksa Modzelewskiego, którego często się pomija, choć to on był faktycznie konstruktorem broni. Vis był produktem pracochłonnym, dość skomplikowanym technologicznie, wykonanym według bardzo ścisłych tolerancji, luksusowo wykończonym, polerowanym i pokrywanym głęboką oksydą. W pistolecie wykorzystano mechanizm spustowo-uderzeniowy skopiowany z Colta tysiąc dziewięćset jedenaście, a układ ryglowania stanowi twórcze rozwinięcie rozwiązania zastosowanego w Browningu High Power. Vis jako pierwszy pistolet wojskowy miał zwalniacz kurka umożliwiający bezpieczne opuszczenie kurka bez strzału.
Pierwsza rzecz, magazynek. Wyciągamy magazynek. Druga rzecz, w pozycję do rozbierania. Tu musi się w to, nie?
Mhm. Tak jest.
Trzecia rzecz, odciągamy żerdź sprężyny powrotnej, ale odwracamy go. Żerdź wypada.
Mhm.
Zwalniamy zaczep, rozkładamy. To już mamy gotowe. Odwracamy sprężynę o sto osiemdziesiąt stopni żerdzi powrotnej.
Mhm.
Wyciągamy lufę i mamy,
Okej.
i mamy komplet.
Dobra. Okej, możemy składać z powrotem.
Składanie w odwrotnej kolejności, czyli najpierw lufę,
Mhm.
żerdź powrotna, Znowu na zabezpieczenie tutaj.
Mhm.
Kładziemy go. Odciągamy.
I gotowy. Do wybuchu wojny wyprodukowano około pięćdziesiąt tysięcy sztuk Wisów. ósmego września Radom został zajęty przez wojska niemieckie. Fabryka broni została przejęta przez okupanta, który dopiero jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego roku wznowił produkcję Wisów o nowej niemieckiej nazwie. Ten rok przestoju wynikał z przepychanek między ośrodkami władzy w Berlinie o prawo własności. Ostatecznie fabrykę oddano w administrację eks-austriackim zakładom Steyera. W miarę wznawiania produkcji dokończono obróbkę polskich części i wznowiono na niewielką skalę montaż. Pistolety z tej fazy produkcji miały nadal polski dwuwierszowy opis z godłem państwowym i wybitym rokiem tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Dodatkowo na zamku wybijano ręcznie oznaczenie P trzydzieści pięć P, czyli Pistolet Model trzydzieści pięć Polnisch. Zapasy części gotowych do montażu wyczerpały się do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Pistolety z wczesnej produkcji niemieckiej nie różniły się pod względem technicznym od pistoletów polskich. Nie stosowano żadnych uproszczeń w produkcji. Broń starannie wykonywano i wykańczano. Na zamku wybijano napis w jednej linii: F B Radom Vis model trzydzieści pięć P A T piętnaście pięćset sześćdziesiąt siedem. Broń niemiecka pozbawiona była godła i oznaczenia roku produkcji. Wraz z tą zmianą wyzerowano numery seryjne. Pistolety z zamkami nowej produkcji miały numery rozpoczynające się od jedynki. Egzemplarze pistoletów z tej grupy znane są wśród kolekcjonerów jako prealfabet, gdyż poprzedzały one bloki numerów z prefiksami literowymi wprowadzone w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. W zakładach Steyera produkowano lufy i składano pistolety z dostarczonych z Radomia tak zwanych zestawów konstrukcyjnych. Robiono to po to, żeby utrudnić Polakom wynoszenie z fabryki części umożliwiających złożenie pistoletów. Tyle, że zanim Niemcy na dobre rozgościli się w Radomiu, z magazynów fabrycznych wyniesiono już sporo części, w tym gotowych luf do wisów. Także później znaleziono sposób na wynoszenie całych zestawów konstrukcyjnych, ponieważ nadawano im w fabryce numery seryjne, a numeratory nie były pilnowane zbyt starannie, więc pracownicy pod nieobecność niemieckich nadzorców numerowali szkielety i zamki podwójnie.
co umożliwiało ich dalszą bezpieczną obróbkę w zakładzie. Wystarczyło jedynie dopilnować, żeby na jednym stanowisku pracy nie spotkały się części z tym samym numerem. Po wykończeniu lewe części wywożono z fabryki. W ten sposób powstawały jeden dwa pistolety dziennie na potrzeby podziemnej armii. dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku ekipa likwidacyjna żołnierzy A K Radomskiego Okręgu Jodła jechała pociągiem do Końskich z zadaniem wykonania wyroku na agencie Gestapo. Grupa uzbrojona była w broń krótką, w tym w dwa sklonowane Visy. Do tego samego pociągu wsiadł również patrol Banschutzu i żandarmów. Przed stacją w Rożkach żandarmi dotarli do wagonu, w którym jechali konspiratorzy. W czasie kontroli dokumentów doszło do wymiany ognia. Zginął wówczas dowódca grupy, przy którym znaleziono Visa. Jeden z żołnierzy A K został aresztowany, a trzech zbiegło, pozostawiając jednak w bagażu drugiego Visa i kenkartę, wprawdzie na fałszywe nazwisko, lecz z prawdziwym adresem, w dodatku w pokoju wynajmowanym od pracownika Waffenwerke Radom. Nie trudno się domyślić, że po tych wydarzeniach ruszyła fala aresztowań. Na Gestapo trafiło kilkanaście osób, od których torturami wymuszono zeznania prowadzące do kolejnych aresztowań. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w czterech publicznych egzekucjach stracono łącznie pięćdziesiąt osób, w tym piętnaście głównie pracowników fabryki broni powieszono na placu przed halami fabrycznymi. Oczywiście w zakładach zaostrzono nadzór nad obrotem częściami i dostępem do numeratorów. Pomimo to nadal działały komórki konspiracyjne szmuglujące części wykradane z produkcji, magazynu i transportów. Był to okres, w którym Niemcy zwiększyli produkcję wisów na potrzeby swojej armii, upraszczając proces ich wytwarzania. I tak w pierwszej kolejności zrezygnowano z frezowanego gniazda w chwycie, które przeznaczone było do zamocowania kaburo kolby. Ze szkieletu zniknęły podcięcia ułatwiające sięganie palcem do spustu. Zdarzały się egzemplarze, w których kabłąk spustu pozostawiono niewyprofilowany, ograniczając się jedynie do zgrubnej obróbki. Uproszczono metodę produkcji spustu i szyny spustowej, które w polskich wisach były frezowane z jednego kawałka metalu, co było skomplikowane i pracochłonne. Na przełomie lat tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim czterdziestym czwartym Waffenfabrik produkowała dziesięć tysięcy pistoletów miesięcznie. Pogorszyła się jakość obróbki, co było skutkiem pośpiechu, ale także zużycia parku maszynowego wyniszczonego rabunkową eksploatacją. Nadal jednak Vis pozostawał pistoletem pewnym w działaniu i bezpiecznym. Uproszczenia objęły tylko kosmetykę. Dopiero pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku doszło do pierwszej poważnej zmiany konstrukcyjnej. W serii Z z tylnej części szkieletu wyeliminowano zaczep do rozkładania. Na jego osi zawieszony był bezpiecznik samoczynny. Zastąpiono ją zanitowanym kołkiem, podobnie jak osie kurka i zaczepu kurkowego. Eliminacja zaczepu wymusiła zmianę sposobu rozkładania broni.
Przekonstruowany Vis nosił teraz na rysunkach fabrycznych oznaczenie P trzydzieści pięć dwa P. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wobec zbliżania się do Wisły linii frontu okupant rozpoczął ewakuację zakładów, przenosząc zapasy części i maszyny w głąb Rzeszy. Początkowo do filii zakładów Steyera w Mölln. To do tego miasta przeniesiono już w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku produkcję luf i tu składano je zestawami części z Radomia. Jednak z braku miejsca linie produkcyjne przeniesiono docelowo do czeskiego Znojma, a w Mölln pozostawiono produkcję luf i ostateczny montaż. W tych okolicznościach dokonano kolejnego uproszczenia. Przywrócono żerdź sprężyny powrotnej do postaci z prototypu z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, pozbawiając ją teleskopowej stopy. Niemcy uznali, że skreślenie kilkunastu operacji w procesie produkcji warte jest ryzyka przypadkowego wystrzału w razie upadku pistoletu na ziemię. Okazało się, że powstały również plany kolejnych, daleko idących uproszczeń, których jednak nie zdołano wprowadzić w życie. Istnieją rysunki szkieletu pistoletu z prasowanej blachy. W tak wykonanym szkielecie można było wyfrezować prowadnicę zamka, zamontować wewnętrzne części, podobnie jak w szkielecie całkowicie frezowanym, ograniczając jednak przy tym o ponad osiemdziesiąt procent masę odpadów i zużycie narzędzi skrawających. Produkcja w czeskim Znojmie rozwijała się z dużymi oporami. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zbliżający się front powodował wzmożone ucieczki robotników przymusowych, co po ujawnieniu profilu produkcji musiało skończyć się nalotem alianckich bombowców. Zakłady zostały zniszczone w nalotach przeprowadzonych w marcu i kwietniu, a ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku oddziały Armii Czerwonej zajęły Znojmo. Po wojnie resztki prowizorycznych hal filii Steyera rozebrano i dziś nie ma po nich śladu. I tak kończy się przedwojenna i wojenna historia Visa, który do dziś uchodzi za wzór celności i niezawodności i wytrzymałości, krótko mówiąc, doskonałości konstrukcji. Vis stał się legendą w Polsce i zyskał szerokie uznanie za granicą. Dobrze zachowany egzemplarz potrafi kosztować nawet trzydzieści pięć tysięcy złotych. A ja postanowiłem sprawdzić, jak strzela się z tej legendarnej broni. Z kilku pierwszych serii pięciostrzałowych nie byłem zadowolony. Dopiero poczernienie muszki, która była wytarta i odbijała światło, dało zadowalający efekt.